Siemanko, dzisiaj zagramy FIFA 15. Ja już sobie wybrałem drużyny i będę grać Chelsea vs PSG. Gramy jak coś na poziomie zawodowym. Diego Costa, Hazard, Ramirez. O nie, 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 gdzie jest Cuadrado? Zagram, czekajcie. Zagramy formacją na dwóch napastników. Tą formacją zagramy i zamiast Oscara wejdzie tutaj, oj, przepraszam, Cuadrado. A Willian za Fabregasa? No chyba nie, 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 nie. Już jeszcze kogoś mam tutaj takiego. Mikel. Nie, czyli już właściwie możemy zaczynać. Dobra, tutaj jeszcze sobie wejdziemy w ustawienia gry. Mecz zagramy taki 4-minutowy. Na zawodowców. Sędzia losowy, Stamford Bridge, jesień 15. Może być bezchmurne. O. Piłką. Tak gramy to. Dobra. I gramy. Uch. O, co ja tam sobie? No i już. Ja już tą gierkę treningową przeszłam, ale... Dobra, zaczynamy. Chelsea. O, nasza drużyna. Dobrze.
Witamy Państwa.
O, ho, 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 ho.
Spotkanie
Zaczyna PSG.
Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Oj. Co ja robię? Co ja robię? Powiedzcie mi, moi mili.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Opa.
Dzisiaj gospodarze grają z londyńska Chelsea.
Dobra, Courtois. Weź rzuć.
Jak zwykle ten na Stamford Bridge się z najlepszej strony.
Tak. Bach.
Widać, że tu wszystko idzie zgodnie z
Kurde. Mogłem troszeczkę poczekać.
konsekwencją ta drużyna dąży do zdobycia mistrzowskiego tytułu.
No bo akurat Dawid Luiz ten. Jak ja by chciał... Moim marzeniem to mieć tego Messiego Ronaldo w Ultimate.
Zawodnik Chelsea. Pierwsze minuty meczu i mamy pierwszą
Na razie mam Balotelliego, Sterlinga. Będą też odcinki z Ultimate'a, ale na razie nagram zwykłe towarzyskie mecze.
Aniżeli nagranie.
Dobra. Opa. Teraz tu. No wybiegaj.
No, może być groźnie, Chelsea atakuje.
No matko, dlaczego mi się nie wysunął? Bo tak to by mi się o wiele... Czekajcie, muszę coś sobie zrobić. O, dobra, już lepiej, mi wygodniej. Okej.
Diego Costa.
Proszę. I tutaj takie...
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Właśnie, Cuadrado, to nim sobie potrikować mogę. Dobra, tutaj wrzutę zrobię.
Może być groźnie.
O, jak ta...
Rzut wolny, niebezpiecznie blisko bramki.
Mam rzut wolny? O, może.
Zupełnie nieudany wślizg.
Nie, stąd to chyba mi się nie uda strzelić.
Innego wyjścia.
Spróbuję <laughs> wrzucić. No i gdzie to jest? Ja tak nie chciałem wcale, ale przynajmniej rzut rożny. I znowu nie to, co ja chciałem.
Tym strzałem
Czyli dzisiaj mi tak nie idzie zbyt dobrze, ale zobaczymy. O, dobra. No, biegniesz Costa. O Jezu. Tak też nagrywam z samiuszkiego rana. Do szkoły jeszcze. No ale jak grać, to grać. Trzeba przejąć.
pięknie odebrał we wspaniałym stylu.
O! Dobra. Biegniesz. No nie ta, ale... No Jezus, takimi pokrach.
Prowadzą piłkę do gry.
Albo ja nie umiem grać, albo ci piłkarze. <laughs> Chyba ja.
John Terry.
No jak się nie dziwię, jak cały czas jestem w Ultimate w lidze szóstej. No i dobrze, no tak, kurde.
Javier Pastore.
O, Matic ma już... O nie! Nie, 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 nie.
Tak, faul był ewidentny, żółta kartka oczywista.
Dobrze, to już lepiej, żeby nie było czerwonej. To teraz nie za bardzo faulować, tak.
Jeśli rozmawiamy o Chelsea, mogę w pewien sposób pominąć składu, Romana Abramowicza.
Dobra.
Tak. Odmienił na pewno oblicze losy klubu, który przez wiele lat miał
Ohoho. Ohoho. Jak też chcecie pograć ze mną, to możecie sobie zagrać w Hero Zero, ale to na świecie 11. To ja tam jestem, mój nick to Procoxu122, ale jeszcze wam tam dokładniej powiem. W opisie będzie to.
No i proszę, udało się odebrać piłkę. No już blisko pole karne.
Oj, kurde. Dobra. O.
Thiago Silva.
Dobra, Thiago Vera Ramirez, przejmij, dobra, Cuadrado.
Sędzia pokazuje
Tak, jeszcze dostanę czerwoną, super.
decyzją, ale ostatecznie
A nie, jednak nie.
druga Żółta kartka wykluczyłaby go z gry.
No co, nie?
Jednak w tej sytuacji
Aj, sorry, że nie wyłączę. Chyba muszę wyłączyć komentatorów, bo też mnie czasami denerwują.
powinien wyrzucić go z boiska.
Oj tam, oj tam, nie było żadnego faulu. Chyba sędzia Kalosz, kurde. Azpilicueta.
I mamy żółtą kartkę.
Prawy obrońca. Nie, lewy obrońca to Azpilicueta.
Mógł nawet chyba.
Oj, <laughs> nie no.
Nie zdołali przeciwnicy przeprowadzić ataku.
Dobra.
Dobry odbiór na własnej połowie.
Też bardzo w FIFA lubię Walcotta. Te 96 tempa. Albo jeszcze jak się gra motmem tego Milika.
Azpilicueta.
Ja po prostu każdą sytuację, którą mogę strzelić, to wykorzystuję.
Ślizg, brawo!
Nie ma takiej sytuacji, żeby jej nie wykorzystać. No nie, <laughs> trzymajcie mnie, moi widzowie. Po 0 i koniec pierwszej połowy. No dobra, jeszcze mamy drugą połowę.
Koniec pierwszej połowy, wynik remisowy.
Jeszcze jest druga. No nie wiem. Nie wiem, chyba za Diego Costa, bo Diego Costa tak za bardzo mi się nie okazuje. To wpuszczę nie Williama, tylko Remiego. No i chyba. Dobra. I starczy. Znów mecz. Schodź, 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 schodź. Remi, Cuadrado.
Trener zdecydował się na wprowadzenie zapasem sił.
Chciałem. Właśnie, jak wam się kiedyś, moi widzowie, udało zrobić rabonę, to szacun. Mi się nigdy nie udaje rabona. Nie, czerwono, gramy w dziesiątkę.
Druga żółta kartka i
No ale trudno, taki los. Jak trzeba, to trzeba.
są ukarani czerwoną kartką.
Opa. Dzisiaj chyba już nie wrzucę jeszcze FIFA 15, ale jutro może wrzucę. I jutro możemy zagrać Real na Schalke. I dla utrudnienia zagram na legendarnym.
Obydwie drużyny próbują
Na legendarnym grałem raz, <laughs> przegrałem. I to ostro. Ale grałem wtedy Lechem Poznań.
miejsca można strzelać.
O, nie! Dobrze, Courtois, brawo.
Będzie rzut rożny.
W Ultimate cię nie testowałem, ale dobrze bronisz. O, oni teraz mają, to trzeba tutaj... Trzeba wyrzucić. Albo mogłem to tak, no, Remi, chciałem przejąć Luizowi.
Ładne dogranie.
Moi piłkarze to bardzo często ma... No i jak widzicie też spudłował, tak jak ja w pierwszej połowie. No i dobrze, że spudłował, bo... Nie spudłował?
Trener próbuje czegoś nowego.
To chyba po rykoszecie poszło.
Obejmie prowadzenie.
Opa. Nie, nie ma nikogo. O jakie posiadanie piłki.
Dobre, ofensywne.
No nie, jak to... Nie, Remi!
Udało się tym razem uciec piłki.
Remi! No my się tak nie umawialiśmy.
No szkoda, nie udało się złapać piłki.
Dobra, zejdź. Takie strzały to ja, moja siostra może kopać. <clears throat> I sorry, bo mnie trochę gardło boli. Już byłem trochę chory. Ferie się nam już trochę dawno skończyły. Ale mieliśmy rekolekcję, to troszeczkę wolnego. Ale nie nagrałem wtedy filmik. To właśnie dlatego, bo miałem wolny czas. Bo wiecie, to teraz te sprawdziany.
Dośrodkowuje.
To Jezu. Jeszcze tyle tego mam, że... Dobra. No nie. Akurat nie było tam faulu, ale...
Świetne, wysokie podanie do Lewackiego.
A jak chcecie wiedzieć, to ja gram w piłkę nożną, gram w klubie i moją ulubioną pozycją, na której umiem to robić, to jest bramkarz. Moim takim ulubionym piłkarzem z tych wszystkich to nie jest Messi, Ronaldo ani nikt. To jest Courtois, później jest Neuer, a już tak na trzecim miejscu to jest Czech.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
O, chyba będzie po 0 i będziemy musieli rozegrać konkurs rzutów karnych.
Mamy remis.
Ja to nie umiem bronić na rzutach karnych, ale mój kolega to... A i pozdrawiam Michała. On też bardzo dobrze gra w FIFA, nawet można powiedzieć, że lepiej ode mnie.
Szansę.
No ale widzicie, chyba nie będzie, bo Edinson Cavani mi strzelił. O, szkoda, że strzelił, ale spróbujemy odrobić to.
Zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Przecież mamy już drugą połowę. No piłką.
<laughs> Żeby się udało odrobić. A jak nie, to trudno, to przegramy. Przecież od jednej przegranej świat się nie... No ale nie 2-0, panowie.
Strzela!
Nie, i kto? Cavani znowu? Jak ja mogłem go przepuścić? No nie. Teraz jakoś mi się...
No, kto? Ja nie, wstyd po prostu, tylko wstyd przenoszę. Jak nie mogę, przegrywam 2-0. O nie, o no, 3-0 i kto to? Pastore. Ale muszę przyznać, że nie wiem, czy to Courtois by obronił.
By mieli jeszcze okazję to zrobić.
No i co? No już jest 90. minuta, czyli nie dodawają sędziowie nic,
Na końcu.
że przegrać, no Remi.
Czy to wykorzysta? Szansa! Ciekaw jestem, czy
Troszeczkę. Ale może zrzuty. No brawo, Remi. Brawo, Remi. Dlatego cię mam w FIFA Ultimate. Bo ty zawsze mi strzelasz.
że trzeba się
Ale to już jest przegrany mecz, tu już nie ma nawet co odrabiać. Spróbuję tam jeszcze z jednego strzelić. No ale widzicie, koniec meczu. Wynik 3-1. Dostałem czerwoną kartę. Azpilicueta dostał czerwoną kartę. U mnie strzelił w 90. minucie Remi, a u nich Pastore i dwa razy Cavani. Po prostu można powiedzieć, że to jest taki pogrom.
Choć kończę, to wciąż jestem pod wrażeniem tego niesamowitego.
Bo no, Remi najlepszą miał notę mojego zespołu. 7-9, a u nich o, Cavani 9-1, Matuidi 9-1. No, trudno, tak jest, takie życie. No i siemanko ziomy, Szczałencja i widzimy się w następnym odcinku z FIFA. Dzisiaj może nie wrzucę, nie FIFA, ale Assassina. Cześć.